E, można powiedzieć, taki towar eksportowy, czyli sędziów. Mamy bardzo wielu świetnych międzynarodowych sędziów i w tym coraz więcej adeptek z naszej akademii. Mamy Laurę Słodką, mamy Julkę Schmidt. Jak zostać takim arbitrem? W jakich cech e, powinna poszukać w sobie osoba, która myśli o tym, żeby kiedyś zostać arbitrem?
Okej, to ja teraz e, wystosuję apel do wszystkich zawodników, którzy w którymś momencie dojdą do wniosku, że po prostu no, nie mają czasu, żeby się ścigać. Oczywiście im dłużej możecie ścigać, super, róbcie to. Natomiast jeżeli szukacie też takiej dla siebie ścieżki rozwoju, no to pod tym kątem ten arbitraż jest właśnie super, dlatego że zawodnicy no, mają jakby tą, tą taką pożądaną cechę mówiącą o tym, że wiedzą, co się będzie działo na tej wodzie, e, mają w głowie te wszystkie manewry taktyczne, tak? E, a tak naprawdę ten etap antycypacji, czyli przewidywania tego, co się będzie działo na wodzie, gdzie jest kolejny cross, gdzie jest kolejny taki pressure point, to jest coś, e, co, co jakby jest e, niezbędne, żeby arbiter mógł w rezultacie pozycjonować motorówkę w tym miejscu, które, w której musi się znaleźć, żeby podjąć dobrą decyzję. Więc e, zawodnicy to bardzo pożądany towar, <laughs> tak bym powiedziała, jeżeli będą chcieli się dalej rozwijać e, i tak jak mówię, no to jest taka fajna cecha e, pod kątem arbitrażu. Natomiast no tutaj przede wszystkim jest ta szybkość decyzji. E, To musi być umiejętność e, pracy pod presją i ja nie mówię tylko o presji czasu, no bo wiadomo, im szybciej podejmiemy decyzję, tym lepiej, ale to jest też e, presja związana choćby z tego, z jaki, jaki, jaki poziom regat sędziujemy, tak?
Mhm.
No, jakby im, wy, im dalej w las, że tak powiem, im wyższy poziom, to, to również taka presja psychologiczna rośnie i, i ta umiejętność w ogóle pracy pod presją w szerokim tego słowa znaczeniu jest bardzo istotna, tak?